Hej, siemanko, z tej strony hicioryt z kolejnym filmem na moim kanale, ze mną jest e, Young Ziomus.
Jestem ziomuś, a to po pierwsze, ale cześć, siemano.
E, I jest też Alan.
Siema.
I będziemy robić e, rekru mojego teamu. E, oczywiście na boksach Young Ziomus se zaży- zażyczył. Rekru se robimy.
Ja się pogorszyłem, ja długo nie grałem, ja tylko w C S teraz, teraz gram. Aktualnie.
No to zobaczymy. Ja ci nie będę dawać czwor, bo ty jesteś dobry, to wiem już. To już wiemy, widzowie.
Je, jejku, nie trafiłem.
Chcę dobra.
A do ilu gracie?
Ja pierdolę, zmisowałem, przegrałem.
<clears throat> Do dziesięciu gramy. O.
Czemu nie do pięciu?
Do, dobra, to do pięciu.
Nie, do dziesięciu.
<laughs> Okej. To do dziesięciu gramy.
Czekaj, teraz ja muzykę włączę.
Dobra, widzowie, Young Ziomus będzie się pocić, więc na pewno nie będzie na haker.
Nie będę, nie będę, nie będę.
Na pewno haker nie będzie, to będzie pewne, bo na pewno na chillku totalnym ze mną nie wygra. <laughs>
No, ja nie wiem. Znaczy, jakbyś grał tylko w C S, to byśmy się przekonali. Nie zabiłem!
Kurczę no.
Leżysz?
pięćdziesiąt pompa. Ale ten, widzowie, odcinek będzie krótki, może coś dogram jeszcze, jakieś, nie wiem, składy czy coś.
Dobra, jak się buduje.
Limonek! Ej, dobra.
A będziesz sprawdzał, jak się ktoś buduje?
No, będzie sprawdzać też budowanie.
O kurde, ja się budować nie umiem.
E, naprawdę.
Serio, ja budować nie umiem.
E, content family.
Ala mózgu.
Ale rzeczy naprawdę.
Ale że ja przegrywam z tobą?
A tak. Co zabronisz?
A nie.
Oj, dodałem odbijacza, tak by the way.
Pewnie się. Co? Na co to? Wow!
Oh man. Ja nie mam M-ki. M-ki nie miałem przeładowanej, naprawdę. Widzowie. Widzowie, naprawdę.
Widzowie, jestem najlepszy.
dwa jeden. Ej, Alan, ty licz punkt, okej?
E, Dobra, a może na kartce.
Alana też będziemy rekrutować na boksy. Weź napisz
E, kto ma?
Dwa.
e, dwa Young Ziomus, a je- jednym ja mam.
E, dwa jeden jest dla mnie. Ziomuś jestem, po prostu.
Ziomus. Kiedyś Young Ziomus.
Mów mi ziomuś. Ja. Co?
Co? Wytyfy? <laughs> Takie wytyfy. Jest dwa dwa.
Dobra.
dwa dwa jest.
Dwa. Dwa.
Ojej.
Mhm.
No ja się nie wiem, czy ty dołączysz, no nie wiadomo.
Nie muszę.
No nie musisz, a co?
TikTok, dwie minuty i już mam team.
Naprawdę, kurczę?
Po co to? Tu są odbijacze na boksach.
No, co, nie wolno?
No.
dwieście.
Nie widziałem na żadnych boksach, gdzie są odbijacze.
trzy dwa, trzy dwa dla Ziomusa.
Tak, tak, będę wiedział.
Dobra.
Bracie do dziesięciu.
Mhm.
Szkoła. Jadę furą przez miasto. To jest jego.
Ale że to moje X D.
Czekam z tym.
To moje, tak by the way.
Hmm.
A to sobie robisz edit kursa, czy co?
Tak, dokładnie.
A oni mi zaproszeniami spamią.
Mi, mi też, tak by the way. Kurczę, no.
Dobra, już wiem.
Ile jest? Ile jest? Ja nie liczę.
Y, ty, Hicior, masz y, dwa, a on ma teraz cztery.
Jaki on, jaki on, przyjacielu.
Mhm. On, hehe. Niektórzy kumają. Ale naprawdę, dobra. No chyba dostajesz się.
Nie, to bardzo dobrze gra.
A.
Dawaj hakera.
Hakery jeszcze nie, byczku.
Ej, Hicior, zabrać ci konto?
No nie.
A chcesz jakieś skrakowane konto, jakieś O G skiny?
Nie.
Mm, nie wiem czemu nie chcesz, ale okej. Bo krakuję konta.
Wolę mieć
Arabom. <laughs>
Arabom, hehe.
Ja pie...
<laughs> X D. Dobra, widzowie, co to było?
A co to jest hicior?
Teraz to jest hicior. Zmieniłem się, byczku.
Dobra, czekaj, bo mi się, bo, bo mi się muzyka włączyła, wiesz, to dlatego.
Byczku, muzyka ci się wyłączyła, to dlatego.
Tak, dokładnie.
Gdybym ja sobie włączył muzyczkę, to ja, to byś ze mną nie miał szans, tak by the way.
Tak. To weź idź graj w C S A dwa tygodnie, codziennie i wróć do Fortnite'a. Ale zero Fortnite'a przez dwa tygodnie, jak w C S A grasz.
A naprawdę?
Ale upokorzenie.
Dobra. <laughs> Dobra, wygrał już.
Nie, jeszcze nie.
Nie, bo ty masz pięć. Nie, ty masz sześć.
Ta, teraz sześć ma.
On ma sześć.
Sześć teraz.
No, a-
No dobra, było do dziesięciu mówione.
A ty masz trzy, Hicior.
no do, a ty masz sześć, a ja mam ile?
Trzy, dwa, nie, dwa,
Y, dwa, trzy. No.
Trzy,
a
Nie, trzy ma.
trzy.
trzy, rzeczywiście.
No dobra, możemy.
Ja napisałem już na hak.
To będzie takie decydująca runda, czy będziesz tym hakerem, czy nie będziesz.
No, ja myślę, żeby był hakerem, bo
A ja tak chyba nie wiem.
fajnie.
Nie wiem, widzowie.
Co on?
Czy... Czy Meg... Sword Mega Pro...
Mm. Jak edytuję.
Aha, nie mogą od wiatru pożyczyć, ja rzeczywiście, dobra. Nie przemyślałam tego.
Aha, dobra.
A że budowanko było włączone?
Oro.
Dobra, to liga, dobra.
Dobra, dostajesz... Dobra, widzę.
Nie, jeszcze nie, miało być do dziesięciu.
No, runda dziesiąta ze stu. Jest.
Ale człowieku, to się liczy tak do dziesięciu tych.
Nie, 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 nie. To jest
Tak, tak,
Już.
runda dziesiąta.
tak.
Dobra, teraz zakończamy. Ty wychodzisz do centrum. Dostajesz się do...
No dobra, ja chcę wiedzieć jaką rangę.
To co, my do dziesięciu?
Dostajesz się do rangi Mega Pro. Do, do Sword Mega Pro. Dostajesz się, weź, ty wracasz do centrum. Dołączysz.
A mogę już
Teraz ja kontra do
No.
wyjść?
dziesięciu.
Nie, ty będziesz liczyć punkty.
A mogę już wyjść? Aha, ja mam punkty liczyć. Co ja jestem?
No. No będziesz liczyć punkty.
Ja. Dobra, mów kiedy mogę wejść.
Teraz oglądaj. No teraz już.
No nie. Kurde, jak ja to przegram.
Dobra, to czekaj, ja muszę jakąś kartkę wziąć.
E, chcesz fory czy jak?
Nie, no.
No nie!
No, dobra.
Do teamu bez fory.
Nie, może fory są e, chyba jakby się...
Nie. No to trochę fory daj.
Może, to ja też chcę fory. To ja też chcę fory.
Ale ty jesteś dobry, więc wiesz.
A co, on jest niby słaby? Nie mów tak.
Jest słabszy.
Jestem słaby.
Szukamy długopisu.
O panie, jak ty się pocisz.
No chcę się dostać do teamu, no.
No, chce się chłopak dostać do teamu.
Kurczę.
Albo nie.
Chcesz? <laughs> To nie musisz to. A, a bez fory.
Notatnik, yy, hicior. O Jezu.
Mm, okay.
Nie, ja na kartce już mam.
Nie.
Nie, ja będę pisał. Spokojnie.
Ale trochę, y, trochę fory daj.
On mi się nie boi.
Tylko trochę, wiesz? Bo ja...
Yy, ty jesteś Alan?
Y, ta.
Mm. Jak ze spamer?
Alan dwa.
No, poconko jest. To jest pewne.
Ja... Nie dawaj mu fory, bo on cię zabije.
To jest pewne, że to jest poconko, więc nie wiem. Na pewno nie dostaniesz się do haker, bo to nie jest chill.
Nie, do hakera to ja się bym nie nadawał.
Ale ja ci powiem, każda, te będą takie role.
Co bym powiedział?
Później prowadzę takie role jak grafik czy coś. Później. Później, później.
No.
Ej, sprawdź jeszcze moje edity.
No zobacz, zobaczymy.
Ajajaj. Mm, no.
Mm, liczysz punkty? Ziomus?
No i Kamil co kawałek do mnie dzwoni, ja.
Alan y, dwa, Teacher jeden.
Okej, byczku.
O.
Ja mam notatnik se włączony na kompie, bo nie chce mi się ręką pisać.
Notatnik śmierci, hehe.
Jak to?
Ci, którzy oglądają anime, to kumają <laughs> notatnik śmierci.
A, śmierć, ja zrozumiałam, notatnik śmierdzi.
<laughs>
Dobra, dzwonię do kaktusa, już mogę?
Nie, jeszcze nie.
O! Ja. Ajajaj.
<laughs> Ajajaj. Dobra, jest dwa dwa. Nice.
Nie no, ja myślę, że nie dostanę się do teamu, bo ja to za taki dobry, wiesz.
Skąd wiesz? Ale musisz być blisko wygranej. Jak będzie cztery sześć, to wtedy przechodzisz, ale wtedy dostajesz się do rangi pro. Sword.
Dobra. Nieważne, aby się tylko dostać do teamu chcę.
Kurczę. trzy dwa. Dla ciebie. Kiedy? Widzowie, ja wam powiem, że dzisiaj będę też pracować nad logiem, żeby to polepszyć.
Zobaczę. Ja ci mogę logo zrobić. Daj mi dziesięć minut.
Ja wolę. Daj mi dziesięć minut, to do roboty rówkaj w międzyczasie.
A kto ci będzie punkty liczył? Mój. Ej, dobra, ile jest? Pogubiłem.
cztery cztery, nie trzy trzy cztery. No ty masz liczyć tak by the way.
No, czy Hicior ma dwa, Alan ma dwa. Kto wygrał poprzednią?
Nie! Ja mam teraz cztery, a Hicior ma dwa.
Dobra, byczku, chyba się dostajesz.
E, z tobą! Hicior.
A jeśli powiem, że ja gram na totalnym chillku i jakbym
Ja też gram na chillu, miałem wylane.
<laughs> wylany miałeś.
Ja z kaktusem, ja z kaktusem gadam. Mogę ci screena wysłać z D C.
A tam.
Mam mówienie pod przycisk dlatego.
Nice.
Ale że chłop co tak wali?
Ale że ja mam czterdzieści H P.
Ale że leżysz?
Czekaj, jest siedem ze stu, to wiesz, czekaj.
Pięć. Nie, jak na razie siedem rund minęło.
Ej, a ty grasz tak...
Teraz będzie ósma.
A ty grasz tak na chillku, czy jak?
Tak na chillku.
No tak trochę. Po tobie tak nie widać, bo zazwyczaj inaczej grasz. Na chillku. Ja ciebie znam, Alan.
Ja gram na chillu, bo ja mogę zaraz tryhardować, to zobaczymy. Ej, dobre te. Skończyły mi się, idę po kolejne.
Uuu, czy nie? Dobra. Ile ty masz?
Ja mam sześć, a ty dwa. To teraz jeszcze dwie rundki.
Okej.
Uff. Nie no, ja teraz na chillku.
Alan leci z nim, wywalone.
Tak.
Z niego.
Ale że ja wiem, że ty podjeżdżasz mnie od dołu.
Okay.
Ale że ty nie wiesz?
Ale...
Nie, ale że ja wiem.
<laughs> Ale że ja mam jeden H P? <laughs> Tak, o widzowie.
Ale że, ale musisz go spałować?
To się stało właśnie X D.
Ja. siedem dwa.
Siedem.
Oj, hiciorek, hiciorek. Mam.
Ja nawet rozgrzany nie jestem.
Jeszcze jedna runda i się dostaję do teamu.
Ja też nie jestem rozgrzałem, w C S-a grałem.
Ja też nie jestem chłopie.
No, nie jest roz... Jak to nie jesteś?
Osta-
Jak jesteś?
no ostatnio hiciorek cię zapraszałem do C S-a, oni cię zwyzywali i cię wyrzuciło.
Ja.
Nie, oni mnie wyrzucili, tak by the way.
A fajnie, a ty specjalnie C S-a włączyłeś, żeby dołączyć, nie?
No.
To ty masz C S-a?
<laughs>
No mamo, co?
Ja z nim, ja pamiętam, że z nim zawsze na lekcji gram. Znaczy co?
<laughs> Znaczy co? Znaczy co?
Czy to, to był żart?
<laughs> No.
To nie hicior? A jak mi nie wierzycie, to mogę wam moje notatki, bo tu mam wszystko uzupełnione i co teraz?
No. Ostatnia runda.
No była.
Finałowa?
Dobra, już hicior zaliczam ci punkt.
Dobra, ale wygrałem.
No.
trzy siedem, to on idzie do Mega Pro.
Zaraz.
Bo tak mówię.
<laughs> Nie, czekaj, ja jeszcze muszę budowanie ocenić i edytowanie, więc...
No to dawaj moje edity teraz.
Do centrum.
Ale co, że...
Eee, no do centrum chodźcie.
Ta, edity moje.
Eee, widzowie, tutaj nawet nie będę co.
Dla mnie edity to są też plus.
Dobra, i tutaj będą robić budowanie na jeden na jeden i potem na moje edycje pójdziemy.
O, lepiej edit. O nie, ja się budować nie umiem.
Chodźcie, chodźcie, no Alan, chodź. Bo to też decyduje o randze.
Chyba, chyba się budować nie umiem.
Mm.
To jest teraz taki problem.
Bo na jeden na jeden jakbyśmy zagrali, to bym od razu wiedział. Dobra, to je rozpoczynam.
Ale ja mam z nim jeden v jeden?
Nie. Po prostu weźcie, weź ty buduj.
Z tobą? Ale co do jednego gramy o jeden v jeden?
Nie, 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 po prostu budujcie, budujcie, budujcie. Po prostu.
Ja nie umiem. Czekaj.
Ale nie macie się bić, tylko budujcie się.
Jeju.
Też. Ja umiem się hicior budować.
Ja nie umiem.
A ja umiem, umiem.
Jak nie...
Ja nie.
Jakby...
Mm.
Ja nie umiem. Się mogę do tego przyznać.
A ty się budujesz? Alan?
No ja się buduję.
No, spoko, spoko.
Znaczy on ma nade mną H G.
Mm.
No ale nie gramy one v one. Ja próbuję retake'a zrobić, który mi nigdy nie wychodzi.
M- Muszę odłączyć mikrofon.
Mm.
No dobra, ten Fortnite jest zbugowany, mam czterdzieści pingu.
Okej, już oceniłem. Schodzicie.
No poczekaj, daj mi retake'a zrobić. Daj mi raz.
Ostatnia rampa, trzy, dwa, jeden.
Już doszłam do max H G.
Dobra, teraz edity.
Ale tutaj normalnie to...
Do centrum, chodźcie do centrum. Okej, widzowie, ja wam powiem.
Ale że TikToka oglądam.
Może? Może, może. Chodź do centrum, Alan.
Jestem?
Do
Jesteś?
Jestem już?
centrum.
Do centrum chodź.
Bo oni dzwonią i dzwonią. Cokolwiek.
Mm.
Jak ja im zadzwonię, to im się odechcę.
Dobra, chodźcie. Alan? Bo to będzie główne, czy będziecie w randze Mega Pro.
O, dobra, start?
No, start.
To się mówi jakiś start, a nie, ja czekam, a ty se idziesz.
<laughs> Okej.
Ja sobie do was chociaż pójdę. Będę chodził sobie za jakimś. A piramidki. No.
Będę miał konto sześćset skinów.
Aha, no i co?
Jak to? A czemu?
Bo kradnę Arabom konta.
Będziesz na YouTube, że kradniesz konto. Hej, ktoś się może zgłosić, tak by the way.
Ale ja klakuję konta, byczku. Nawet nie wiesz, co to znaczy.
Co my?
Klakowanie konta to jest jak ktoś nie gra około czterech miesięcy i mu zmieniasz hasło. I to jest twoje konto.
Mm, ja bym chętnie jakieś konto przygarnął, ale nie chcę.
No to dajesz dwadzieścia P S C i dam ci konto z Renegade Raider.
Nie, nie chcę. Wolę to już swoje konto.
No bo nie.
To że za mną, Alan, idziesz?
Tak, ja patrzę, jak ty edytujesz. Chcę zobaczyć.
Czy za mną?
Zanim idziesz, taki jesteś, ja sobie to zapamiętam.
<laughs> Tak.
No co, zanim idę i sobie patrzę, jak on edytuje.
Ja sobie to sobie. Czy, ma, czy masz ze mną szansę?
Za mną?
No.
Nice. Ale weź mi nie zagradzaj drogi.
No dobra, dobra.
Bo ty mi tak trochę przy...
On patrzy, czy on ma z tobą szansę.
Znaczy, ja się... Ja bym powiedzi-, ja bym powiedział tak, że ja to mam z nim szansę, bo ja szybciej edytuję. Znaczy, pierwszy raz teraz jak ten hicior przychodził tam, a ja mu tam jakby zablokowałem drogę, bo edytowałem, nie? Edyty robiłem.
Ja wolę edytować takie coś, co sam ten, tak co, kłaść i budować, bo tak mi lepiej wychodzi.
Mm. Okej, widzowie.
A jemu to...
Mówi, odcinek będzie krótki.
No weź zejdź!
Dobra.
No. Szyb. Sam sobie będziesz mógł.
Słyszę tą twoją myszkę.
Serio? Moją?
Tak.
A twoją?
Też słyszę.
Nie, ja, ja mówię, że sobie słyszę myszkę.
O.
Jak już to byś moją klawę słyszał, jakby medytował, tak.
<laughs>
Jakby medytował coś ciężkiego. A mi się już w oczach mieli od...
X D, typowy to się mieli w oczach od editu.
No serio!
Nice.
No nice, nice. Ktoś ma przegłos.
To Alan albo ty.
No to chyba ja. No, na pewno ja, bo ja dołączyłem.
Ale że ja
Okej.
Trzecia osoba.
skończyłem?
Już?
Beka!
Dobra, masz rangę Mega Pro.
Ja chcę haker.
Ach, haker nie. Do hakera ci brakuje.
Haker to trzeba być bardzo spoconym pewnie.
Powiedz mu, żeby...
Nie. Dobra, teraz ja i Alan.
A ty, Young Ziomuś?
A mogę już iść?
Ale zaczekaj, Hicior, bo ja się na górze zrespawniłem, nie idź, bo ja muszę...
Nie. No to idź. No, ja czekam. Ty sio. Żegnamy Young Ziomusa.
A, a, a mogę już iść?
No idziesz. Żegnamy widzowie Young Ziomusa.
Dobra, to siema.
Nara.
Yy, żegnam was widzowie.
Dobra. Stój.
Ale skąd ja mam iść?
A to stąd się robię. Już.
Dobra, ja chciałam tylko powiedzieć, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Siema!
Nara.
Nie mam, Hicior, z tobą szans.
Skąd wiesz? A gdzie jesteś? Ja już na daszkach.
Y, ja też.
Okej. Powiedz, kiedy już będziesz szedł do góry. Mhm. Widzowie, ja wam powiem, już idę do góry.
Kiedy już nie będę na daszkach.
Ja wam, widzowie, powiem, że tak szczerze nawet nie będę wiedzieć, co tutaj montować za bardzo.
Aha, to już tam.
Tam. Okej.
Ja też idę do góry, także przegrywam.
No ja już powiem, kiedy ci będę u góry. Już jestem u góry.
No to ja już przegrałem.
Edytuję tak na ukos. Ja nie lubię tak na ukos tych edytować, dobra.
Ja się dziwię, jak on z tobą wygrał.
No tak o, normalnie. Okej, widzowie, nice. Dobra.
Ja dopiero co wchodzę na górę. No i jestem na górze.
Okej.
O wilku mowa.
Dopiero na górze już prawie będę robić te daszki i ścianę. Daszka, podłoga, ściana. No już robię. Podłoga, daszki, ściana. Podłoga, daszek, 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 ściana. <laughs> Hehe. O, już na dół będę schodzić. Taki dropper niby. Okej. Okej, widzowie, lecimy. Już jestem na dole. Robię y, ścianę, edytuję i podłogę.
Podło- y, co robisz?
Edytuję ścianę i schody.
A ty co edytujesz?
Ja zedytowałem ściany i schody.
Ale, ale ten, ty później.
No to zedytowałem. Chyba nie wiem.
Nie, ty wcześniej to edytowałeś. A tam są trzy razy takie ściany są. A teraz gdzie jesteś? Weź mi powiedz.
Ja jestem, no... O, teraz na dół się edytuję, wiesz?
A, to jestem dalej, bo potem na dół jest yy, ten, ściana i schody. Potem na dół.
Słyszę, jak ty tam edytujesz chyba.
Serio?
No serio.
Dobra, widzowie, jeszcze tak dogram, że tutaj Alan... Ym, ja wygrałem, Alan się dostał do ten... Do, dostał się do tego, do rangi Pro, do Sword Pro, bo odcinek się tam nie wiem czemu do końca nie nagrał, a to była końcówka, widzowie, więc wiecie. Yy, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa. Cześć!